Witaj, to będzie bardzo dobry dzień. W trzech minutach uskrzydlania wita Cię Alina Kaźmierczak. Dzisiejsze nagranie jest właściwie na zamówienie, ponieważ ostatnio koleżanka spytała mnie się, czy nie mam takiego filmiku o zazdrości. Mało tego, kilka dni temu przyszło do mnie akurat słowo zazdrość. Gdzieś usłyszałam, że w program telewizyjny Nasz Nowy Dom wyremontował kobiecie mieszkanie, a zazdrosny sąsiad spalił je. I zaczęłam zastanawiać się nad tym tematem. I tak właściwie zazdrość o rzeczy materialne, o to, że ktoś inny ma, to jest jeden rodzaj zazdrości. Drugi rodzaj zazdrości to jest o osobę, o osobę, czyli o relacje, które tworzę z inną osobą. Ale tak właściwie i w jednym, i w drugim przypadku znaczenie moim zdaniem ma niskie poczucie własnej wartości, skupianie się na braku i ocena innych. Wyjaśnię, co mam na myśli. Jeżeli ja czegoś nie mam, mi czegoś brakuje i ja ciągle myślę, że nie mam pieniędzy, nie mam odpowiedniego samochodu, nie mam odpowiedniego domu, a inni mają, no to co? To ja zaczynam im zazdrościć. Czyli jeżeli ja skupiam się tylko na tych elementach, kiedy ja nie mam, no to zaczynam pragnąć tego, ale tutaj pojawia się zazdrość, więc ja nie chcę zmienić swojej sytuacji, tylko ja skupiam się na tym, co inni mają, a ja tego nie mam. Do tego dochodzi moje niskie poczucie wartości, czyli ja wiem, że ja mojej sytuacji nie jestem w stanie zmienić, jestem do niczego, nie nadaję się, więc tym bardziej jeszcze innym zazdroszczę. Mało tego, po trzecie zaczynam oceniać, przecież ona też na to nie zasługuje, ona wcale nie jest taka dobra i ta zazdrość jeszcze bardziej się nasila. Podobnie jest w relacjach, tylko w relacjach już nie chodzi o posiadanie, ponieważ ja nie mogę drugiej osoby posiadać, ale ja zaczynam się bać, że ta bliska mi osoba, mężczyzna, kobieta, jeżeli ja jestem taki denny, no to może ja jestem niewystarczający, niewystarczająca i ta druga osoba zainteresuje się kimś innym. Czyli moje niskie poczucie wartości będzie się nakładało na zazdrość. Jeżeli ja mam czym niższe moje poczucie wartości, no to ja mówię, kurczę, ja jestem taki, siaki, owaki. Ten drugi, który zainteresuje się osobą, z którą jestem, może będzie bardziej dla niej atrakcyjny i ona może wtedy mnie zostawić. Mało tego, wchodzi oczywiście ocena. Ja zaczynam oceniać, oceniać tego drugiego, że on chce mi coś zabrać. Coś, co w moim mniemaniu należy do mnie. A wiadomo, że nie idzie posiadać tej drugiej osoby. Trzecią kwestią jest jeszcze zaufanie. Czy ja rzeczywiście ufam tej osobie, z którą jestem? Bo jeżeli jej ufam, jeżeli właściwie bezgranicznie jej ufam, no to co ona może zrobić? To ona jest wolną osobą, która może być ze mną, ale nie musi, więc ja powinnam się cieszyć, że on chce być ze mną, a nie bronić jak swojej własności. No może ten przykład, podam taki przykład. Jeżeli ja mam super wypasiony samochód, no po prostu wiecie, taki najlepszy, to co ja mogę? Ja mogę cieszyć się z tego i pokazywać ten mój samochód, ale mogę też schować go głęboko w garażu, żeby mi nikt go nie ukradł. No i pomyśl sobie teraz, oczywiście tej drugiej osoby nie możesz mieć na własność, ale zasada jest taka sama. Możesz cieszyć się, że ją masz, pokazywać wszystkim, że ona zechciała być właśnie z tobą. Albo możesz jej chronić i możesz ją zamknąć w tym garażu, żeby nikt z nią nie rozmawiał, nikt na nią nie patrzył, ponieważ w twoim mniemaniu ona jest twoja. Ona nigdy nie będzie twoja, ponieważ ona jest wolną osobą, a jeżeli zdecydowała się, że jest z tobą, to odpuść sobie zazdrość. Miłego dnia.